Przed podłączeniem e, tej terapii, na której jestem, no bo no, to, to, to się wkłuwa, więc, więc, więc podłącza się, można powiedzieć, no to jest taki rurka, czyli kabelek, tak sobie to wizualizuję. Podłączyłem sobie kabelek, lekarze mi podłączyli, o, a teraz podłączam sobie to sam. Eee, siedziałem nieruchomo, tak jak teraz, pół ciała niedziałające. Pozostawiono mnie na chwilę w, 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 w pokoju. Panie Pawle, to powinno trwać dwadzieścia trzydzieści minut, zanim skoczy. Wyjdziemy sobie w spokoju, w spokoju, jak pan będzie gotowy, proszę wyjść. Teraz czujcie to ze mną, oglądając. Część ciała, która jest jak z kamienia, nagle palce e, u stopy i palce u dłoni zaczynają na końcach czuć takie mrowienie. Zaczynacie czuć, że ten wasz kamień zamienia się w tkankę. To jest jak, jak w filmach fantasy. Ta księżniczka jest odczarowana. Zamienia się w tkankę i zaczynacie ruszać końcówką palca jednego i drugiego. Później palcami u stopy, później stopą, później pięta, później dłonie, później do kolana, później biodro, biodro jest, mam biodro. Eee, później wstaję i ciało mi się wyrównuje, bo też połowa ciała jest cała dotknięta. Chodziłem tak. Ciało mi się wyrównuje, stabilizacja, to wygląda tak, jakby nagle jakby mi systemy podłączyli, taki Iron Man, podłączyli mi systemy, kalibracja i krok, i ja wychodzę. O! Wychodzę i mogę to podnieść, tak, nie? Normalnie to bym sobie nie złapał tego, w ogóle bym nawet nie rozłożył tych palcy. Neuro, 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 neurolodzy e, robią badania, gestykulacja, gestykulacji nie ma właściwie. Neurolodzy robią badania e, neurologiczne tak, że, że mierzy się szybkość między innymi dwóch stron, te, te kaczuszki i tak dalej. Jak, jak byłem chory, to robiłem tak, trzy i byłem zmęczony i już był koniec. A teraz? Mogę z powrotem na wesele. <laughs> Wszyscy znają tę melodię, prawda? Kaczuchy. Więc, więc e, praktyczne życie, jak to wyglądało? Z pompą mogę wytrzymać na takiej imprezie sześć siedem tańcy w, w takich żwawych, e, jako prowadzący, e, aż przyjdzie, a teraz idziemy na jednego. Wcześniej ja bym nie wstał z krzesła. Więc to jest ta diametralna różnica, o której my tutaj mówimy.